Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj naprawię oto taki zegarek. Jest to zegarek w stylu Art Deco. Ma już on trochę lat na karku, ponieważ tego typu konstrukcje pochodzą przeważnie z lat 30., 40. i są zwane potocznie tankami. Poza tym jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym pozdrowić wszystkich widzów i podziękować wszystkie osoby, które subskrybują i mnie wspierają na tym kanale i nie tylko. Oraz podziękować osobie, od której mam ten zegarek. Dostałem go od kolegi zegarmistrza. Pozdrawiam Cię, Kacprze. Wspomnę również, że od tego momentu możecie podczas oglądania filmów z napraw zobaczyć nieco lepszą jakość samych nagrań. Będzie to spowodowane tym, że zainwestowałem w porządny statyw przy biurku, który pozwala mi robić już fajne ujęcia i zarazem swobodnie pracować, co nie było możliwe przy poprzednim statywie. A więc teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmu. Jak widać, tarcza od zegarka jest niestety mocno zniszczona, jednakże przy tak starym przedmiocie niestety nie jest to nic dziwnego, te zegarki często są w takim stanie. Teraz przystąpiłem do ściągnięcia wskazówek za pomocą takich łopatek, które już sporo czasu temu stworzyłem sobie samemu. Tutaj się to ładnie udało, sekundnik podważyłem delikatnie małym śrubokrętem. Po chwili za pomocą tych śrubek, a właściwie ich wykręcenia, będzie można zdjąć tarczę. W tych starych zegarkach często było albo tego typu rozwiązanie, albo śrubki nieraz znajdowały się na samej tarczy, tylko w niewidocznych miejscach. Po zdjęciu tarczy można przystąpić do zluzowania sprężyny, tak aby móc wyciągnąć bezpiecznie balans. W tym przypadku będzie trzeba sam balans rozebrać, tak aby go ładnie wyczyścić i naoliwić, więc tutaj już poluzowałem śrubkę, która nam trzyma włos, czyli tą cienką sprężynę znajdującą się na kole balansowym. Również wyszło przy tym etapie rozbiórki, że brakuje na dźwigni od regulacji jednego elementu, ale na szczęście udało mi się taką wyciągnąć ze złomu. Tutaj już przełożyłem werk na drugą stronę i przystąpiłem do rozbiórki remontuaru oraz zdjęcia jednego z kamieni nakrywkowych od balansu, tym razem tego po drugiej stronie.
Mechanizmy te cechują się naprawdę dużą prostotą. Tutaj podważyłem delikatnie śrubokrętem mostek kotwicy, po czym ją wyciągnąłem. Również zacząłem ściągać pojedyncze mostki przekładniowy, ale żeby go do końca zdjąć, musiałem również zdjąć mostek sprężynowy. Teraz przystąpiłem do otwarcia bębna ze sprężyną i jej delikatnego wyciągnięcia. Tak jak się już wówczas spodziewałem, sprężyna ta ma charakterystyczny kształt, tak zwany ślimak. No ale co poradzić, te sprężyny stare tak mają i nie cechują się niestety liniową pracą, chociaż potrafią nieraz trzymać amplitudę pomimo swojego wieku. Jest to głównie związane z materiałami, z których były wtedy wykonywane. Tutaj zapakowałem wszystko do czyszczarki już. Po umyciu pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, było przygotowanie bębna ze sprężyną. Zacząłem od naniesienia małej ilości smaru Moebius D5 w miejsce, gdzie jest oś sprężyny, a potem smaru, który daje na sprężynę, nałożyłem na nią oraz odrobinę na podłogę i bok bębna. Sprężynę natarłem smarem i zwinąłem ręcznie. Potem zamknąłem bęben. Jeszcze na sam koniec przed zamknięciem bębna, również na drugą stronę osi sprężyny nałożyłem Moebiusa D5, tak aby w miejscach, gdzie było tarcie, występowało też smarowanie. Teraz ważny element, poza naniesieniem samego smaru na łożysko sprężyny w mechanizmie oraz łożysko koła minutowego, należy też pamiętać o naniesieniu smaru i montażu kołka, na którym znajduje się tiret, jeden z elementów wchodzących w skład remontuaru. Trzyma on koronkę oraz powoduje przy jej odciągnięciu, że zmienia się pozycja beczki szerokiej. To są te dwie zębatki znajdujące się na koronce. Nawet nie tyle co zębatki, tylko takie elementy. I pozwala to wtedy na nakręcanie lub zmianę godziny.
Warto pamiętać przy tego typu starych konstrukcjach, przy przykręcaniu mostka sprężynowego, że jedna ze śrubek jest krótsza. Jest to śrubka, która znajduje się w miejscu, gdzie jest tiret. Jest ona krótsza właśnie z tego względu, żeby nie haczyła o niego. Jeżeli się je pomyli, to mechanizm ten będzie się blokował. Tutaj już przystąpiłem do montażu kół przekładniowych. Po tym jak sprawdziłem, czy pracują swobodnie, mogłem już tylko nałożyć śrubki i je przykręcić. Tutaj mostek przekładniowy został rozdzielony akurat, tak było często w starych zegarkach, że koło wychwytowe posiadało swój własny mały mostek. Potem przy rozwoju technologii zaczęto tworzyć mechanizmy w taki sposób, że większość łożysk od kół przekładniowych było na jednej płycie. Po przykręceniu tych wszystkich kół przekładniowych mogłem przystąpić do dokończenia mostka od sprężyny. Założyłem najpierw koło lewoskrętne, a potem koło sprężyny. Po zamontowaniu tych elementów mogłem przystąpić do montażu części remontuaru znajdującej się po drugiej stronie. W pierwszej kolejności przykręciłem tiret, a potem zacząłem montować beczkę wąską i szeroką. Oczywiście nanosiłem smar w miejscach, gdzie należy to zrobić. Tutaj za chwilę zamontuję jeszcze ćwiertnik. Jest to taki kominek, na który nakłada się wskazówkę minutową. Wchodzi on na wcisk na część osi minutowej i właśnie powoduje nam takiego rodzaju sprzęgło, dzięki któremu możemy zmieniać godzinę w zegarku. Gdyby go nie było, to nie dałoby się tego robić. Tutaj nałożyłem jeszcze smar pomiędzy wodzik, czyli tą dźwignię, która nam przesuwa beczkę szeroką, a tiret, tam jest właśnie miejsce, gdzie się ocierają te elementy oraz również usztywnienie tego tiretu. Potem nałożyłem smaru na łożyska od kół.
Potem mogłem przystąpić do nasmarowania kamienia nakrywkowego od balansu. Po nałożeniu odpowiedniej ilości smaru delikatnie go nałożyłem oraz przykręciłem. Spasowanie tych elementów jest akurat ważne, bo w tym przypadku chodzi o łożyska balansu. Tutaj każda nierówność może sprawić, że balans nie będzie równo pracował. Potem naniosłem już smar na palety kotwicy, po czym włożyłem ją do mechanizmu i przykręciłem za pomocą jej mostka. Ważne, aby smar na tej palety nakładać oczywiście w małej ilości. Łożyska samej kotwicy na mostku nie smarujemy. Jest to ważna sprawa. Przez długi czas robiłem ten błąd i je smarowałem, ale ze względu na to, że nie występuje tam ruch obrotowy, tylko kilka stopni w jedną i w drugą stronę oraz nie ma tu obciążenia, siły tarcia są inne i taki smar by nam jedynie mógł obciążyć mechanizm, a tego nie chcemy. Nałożyłem teraz też smaru na resztę łożysk od kół z drugiej strony, po czym przystąpiłem do złożenia mostka od balansu. W tym przypadku taką jakby pokrywkę, albo raczej klapkę się przykręca na drugą stronę. Właśnie zawiera ona kamień nakrywkowy. W tym miejscu czop balansu ma miejsce, gdzie trze i właśnie je oliwimy. Teraz delikatnie włożyłem balans do całego werku. Na szczęście szybko ruszył i nie było problemu z jego wpasowaniem. W tych starych mechanizmach różnie z tym jest, nieraz te mostki mają bardzo ciasno wchodzące kołki takie pilotujące w głąb mechanizmu i często właśnie należy je mocniej przycisnąć, żeby weszły. Należy to robić delikatnie. Właśnie w tym miejscu można popełnić często błąd. Tutaj na szczęście nie było takiej rzeczy. Zostało już tylko nałożyć koło godzinowe oraz przykręcić tarczę. Po naniesieniu odrobiny smaru można to zrobić. Samą tarczę po chwili jeszcze spróbowałem lekko przetrzeć, z nadzieją, że może uda się choć trochę lepiej ją oczyścić, jednak tutaj ta farba i te powłoki są niestety na tyle zniszczone, że nic to nie dało.
Potem zamontowałem wskazówki. Wracając jeszcze do kwestii przetarcia tarczy, oczywiście należy to robić bardzo ostrożnie, różnie się mogą takie tarcze zachować. Należy przy tym pamiętać, że farba i tego typu naniesione indeksy są bardzo delikatne. Jeszcze spróbowałem trochę wyklepać rączki od koperty, a właściwie teleskopy, tylko wmontowane na stałe w kopertę. W ten sposób kiedyś to produkowano. Często się wyginały i dlatego należy je prostować. Tutaj wkleiłem szkiełko. O dziwo miałem takie z części moich, swego czasu dużo kupiłem takich zegarków, bo chciałem jakieś zdobyć i naprawić. Oryginalne było popękane. Teraz zegarek przetarłem i tu widzicie, jak wygląda finalnie oraz jak pracuje. Jest ustawiony w ten sposób celowo przeze mnie, bo ustawiony potem tarczą w drugą stronę z kolei śpieszył się około 60 sekund na dobę. W przypadku tak starego zegarka i tak starych mechanizmów niestety normą jest to, że czopy od balansu są w stanie kiepskim, jak nie bardzo kiepskim, a więc jeżeli zegarek działa jakkolwiek akceptowalnie, należy się tym cieszyć. Aby uzyskać w pełni dokładny chód, należałoby takie osie wypolerować albo dorobić na nowo. Ja tego nie potrafię, a jeżeli mam z takimi rzeczami poważniejsze problemy, proszę zawsze o pomoc jednego z moich mistrzów. A więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!